Siemanko, siemanko, z tej strony Ocz. Dzięki Wam bardzo za podpowiedzi na YouTubie. Pozbierałem te itemki. Przepaliłem to na te skrzynki, choć widzę, że tutaj nie wszystko była chętna przyjąć, bo nie chciała wziąć przecię-, przeciętej kłódki czy dywersyjnej beczki prochu, no ale coś tych skrzynek tutaj wpadło, zwykłych, unikatowych, więc próbujemy dalej tutaj wylosować. Mam wszystko oprócz e, legend. Brakuje mi trzech legend, żeby złożyć ten strój, więc no, będę cały czas te skrzynki po prostu przelosowywać tyle, ile trzeba będzie, <laughs> bo na to tutaj wychodzi. No, znowu. Widzicie, heroiczne, heroiczne, unikatowe. No ale co, no, robimy. Bo trzeba każdego itemku po jednej sztuce. No, coraz mniej tych skrzynek tutaj się robi. Ciach. Ciach, znowu lipa. Znowu hero. No i znowu hero. No a to chyba trzeba mieć dwie sztuki, tak, żeby sobie wymienić na skrzynkę. No to chyba, chyba jednak to dzisiaj nie kliknie tutaj, no. Niestety już tego nie mogę wymieniać. No, opcjonalnie jeszcze poogarniam sobie te itemki z obła. No a jeszcze korzystając z okazji, bo ten pajac mnie dzisiaj wyzywał, pokażę Wam, jak rozwala się kiepów. To taki bonusik do odcinka. Ciach, ciach. I cyk. Gotowe. <laughs> Oho, idzie kolejny. Chodź tu. O, ciekawe, co tym wergasikiem tam poczarujesz. O, zamrok, klątwa. O, błogo mi zniknęło. Trzy. I podstępny ciach. No, całkiem silny jest.
No i miasto. Cyk. No, muszę przyznać, Wergasik, że no jedna z takich silniejszych postek, z którą walczę czasami. Dobra, wracam do tych skrzyneczek. No, ale że mi to nie daje spokoju, <laughs> to wziąłem sobie jeszcze dwieście pięćdziesiąt M z depo. Wezmę sobie jeszcze tych skrzynek, kupię. I skrzynia obłąkanego, zobaczymy. Dobra, dawaj. Klikniemy sobie jeszcze te skrzyneczki. Ach. No lipa, no. Czy serio aż tak ciężko jest zdobyć legendę do stroju ze skrzynki? Dobra, no otwieramy to. Uni. Uni. O, tego chyba nie mam jeszcze. No, bo tych itemków na obła mam mniej niż na złodzieja. Oki, doszedłem do tego, że mamy wszystkie... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. A nie wszystkie. Mam czternaście itemków z obła, czyli mi brakuje trzech legend i jeszcze jakiegoś jednego. Hmm. Czyli już <laughs> coraz bliżej. Skrzynek nie ma. Coś to piszcie, ja sobie w takim razie zostawiam te itemki. Hmm. Żeby sobie wymieniać na skrzyneczki, gdybym nie wylosował tych legend. No, opcja idealna, trzy skrzynki, trzy legendy i składam strój. Może jeszcze akurat coś tutaj z tego uda się wyczarować. No, znowu hero.
Jeszcze tutaj. O. Przed chwilą znalazłem ten <coughs> itemek w depo. O! Tego brakowało. Dobra, super. No to w takim razie już brakuje też tylko trzech legend do stroju z opętanego łowcy. Och, droga tworzenia. <laughs> Dobra, koniec zabawy. Czekam na skrzynki, aż będą dostępne. No i bawimy się w takim razie wtedy dalej. Ale jak widzicie, piętnaście podstawowych itemków dla jednego i dla drugiego stroju. Wylosowałem z tych skrzyń, które kupiłem. No już teraz tylko legendy. Co? Lecę dalej działać. Trzymajcie się, cześć!